Bardzo serdecznie. O kurde, ale jestem gruby w tej grze. No i znowu będzie dzisiaj ta głowa, ta taka, wiecie, ta taka ta. No to, a więc będzie dzisiaj ta taka ta głowa, ale dzisiaj będzie głowa tego, Dogiego. Help my children lost place friend 7 children bridge and Shanhero beautiful ale monsters. No, to jest mój angielski. Klucyk. Dogi? Co ci się stało? Ej, czemu ty uciekł? Czemu tam był zwyczajny dogi, jak to miały być głowy dogi? Okej. Lepiej jebać. No nie, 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 dogi, zostaw mnie. Fioletowe drzwi. Nie, dogi. Jest, dobra. Siema. O kurde! Dobra, nie wolno tam spaść. Nie, nie. Help me, me. Proszę. No. I będzie w to tak. Hop. I na to nie można. Bo to się zawala. To się zacina w ogóle, jak ten dogi tutaj jest. To jest taki mega duży. Jest, dobra. Spadnie? To spadło. To też pewnie spadnie. I to też pewnie spadnie. I to... O nie! Nie, nie, nie! Dogi, zostaw mnie! Zostaw mnie, dogi! No to jest jeden z moich ulubionych memów, no! Wiem, że martwy jest, no ale trudno, no. No ja lubię tego mema. On taki śmieszny jest. Hop! O nie! No kurde!
Ech. No nie mogę tego przejść, no. No nie mogę tego przejść. Dobra, już. Hop i hop. Jestem tutaj. Hop. Jezu, już myślałam, że spadnę. Hop. Jest, Popcat. Chodź. Biedaku ty. Jesteś biedny. Banan. He, banan. Zielony klucz. Hop. Dogi mnie gonił. Nawet nie zauważyłem. Co to są za kości jakieś? Czemu to? Dogi? A był Dogi? Hop. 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 O, dogi. Witaj. Hop. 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 To jest w ogóle mniejsza taka I teraz hop. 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 No! Hop! I hop! I hop! Muszę chyba zacząć nagrywać Fall Guysy. Nie wiem, tutaj będzie do... Czy tutaj będzie do... Weź ty, chłopie, sprawdź. Dobra. Noż, kurde, no! I to jest badziew. Do badziew po prostu, do badziew. Noż! Masz to dziecko, kurde, taka z ciebie świetna matka, tak pilnujesz swoje dzieci, później ludzi, kurde, przebiera za koty i masz, szukaj moich dzieci, bo zgubiłam gdzieś tam, kurde. Świetna matka, naprawdę. No daj tam mi to, no nie dadzą mi tego otworzyć. No co mnie łapiesz, kurde, sznura ma i mnie łapie, no.
No ten kurde typ. No nie wytrzymam z tym dziadem. Nie wytrzymam z tym. No zostawcie mnie, no! Tam mi ręka aż odleciała. Siema. Siemaneczko. Chodź! No podniosłem, podniosłem tego popkata. No podniosłem tego popkata, no. No naprawdę, no the best matka. No już te głupie. Magiczny kibel. Ja nie mogę, magiczny kibel. Nie wytrzymam. Magiczny kibel. Co to jest? No ryby po roku w Rosji normalnie. No ryby po roku w Rosji. Koty nie lubią wody, kurde, każe pływać. Gul, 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 gul. Co tu robisz, dogi? Dogi! Dogi! No co ty tutaj robisz? No co? Jezus Maria. No dogi wszędzie normalnie jest. Dogi na całego. Magiczny kibel mnie oszukał. Magiczny kibel. Teraz nie tam. Teraz tutaj. Płyń do góry. Jest, mogę już w końcu wyjść z tego magicznego kibla. Masz to dziecko. Jeszcze tylko 20. Świetnie. Może byś się, kurde, ruszyła i poszukała tych dzieci, a nie ja mam ci szukać. Co ja jestem jakiś, nie wiem. No nie, no i tu jest ten niewdzięcznik.
Pomarańczowy klucz. Pomarańczowe drzwi. Magiczny kibel. Jest, dobra. Co? No nie, no i znowu gdzieś do jakiegoś magicznego kibla będę się teleportować. Co to jest? Pyk. Hop. Dogi. Piesiu. No nie da się oszukiwać. No serio? Co tutaj? Dobra. Dogi. Dogi. I nie ma dogiego. No jaki typ? Tędy. Ten. Ten głupi ten. Jeszcze ludzie są przeciwko mnie. No i świetnie. Świetnie. Toć którędy, no? Dobra, nie, ja stąd idę. Jaki badziew totalny. Wdzięcznik mnie złapał jeszcze. No i jeszcze ten mnie wziął, no świetnie. Chodź, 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 kotku, chodź, kotku, idziemy stąd, idziemy stąd, idziemy stąd, bo muszę cię zanieść do tej twojej okropnej matki, której nienawidzę już. Nie, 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 nie. Masz tego małego głupola. Nie chcę tego dziecka. Dobra, to go zaniosę do domu dziecka. Świetnie. Dziękuję, że się tak bardzo trudzę, a ona mi co, że nie chcę tego dziecka. Nie, bo dziękuję, nie chcę. Zanieść do domu dziecka. Teraz tędy. Teraz tędy. Teraz chyba tędy. A więc teraz idziemy tędy. Tędy. Albo tędy.
Nie wiem, co to będzie, pewnie pieseł. Polska jego nazwa jest. Pies. Dobra, mam następne dziecko. Mam nadzieję, że to nie ma iść do domu dziecka. Jest następny jakiś badziew. Weź ten klucz schowaj. Co to jest? Następny parkour, którego oczywiście nie da się przejść. No i świetnie, no i spaliłem się. Jakbyście teraz dotknęli mojej myszki, to byście poczuli wodę. 102 metry! 103 metry! No ile teraz mam zrobić metrów? 150 metrów? No i co, ja do góry teraz idę? Hop. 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 Czemu tu się tak ciemno zrobiło? Czemu tu się tak ciemno zrobiło? Czyli w tej grze nie da się mi na łeb skakać. Tutaj się te kamienie pojawiają i chyba znikają, nie wiem. Wolę nie wiedzieć. Chodź ty mały, ty dziadu. Ty. Masz te dziecko. Masz. No nie chcę dziecka, no jaka ty piara, no. Masz. Jest. Dobra, świetnie, bo to trzeba tak do niej podejść. Dziękuję ci bardzo. To jest gracz. To nie jest pieseł, to jest gracz. Dziękuję ci bardzo. Proszę, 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 proszę. Nie. Zostaw mnie, przy spawnie chodzi. Masz to dziecko. Masz. Ha, dobra, ja już je znalazłem 2 tygodnie temu. Niebieskie drzwi. Niebieski klucz. Nie, nie, tylko nie on. On jest najgorszy. Do góry. No i jakiś labirynt. No i dogi, no nie wytrzymam. I od początku, wiecie co? Nie, do widzenia. Ja się nie będę męczyć, bo to jest kupowa gra. Okropna jest, denerwująca.